Trzydzieste drugie warszawskie otwarcie sezonu motocyklowego za nami. Klub Miłośników Dawnej Motoryzacji Kardan, zrzeszający miłośników, sympatyków i posiadaczy zabytków motoryzacji, a także tych, którzy dopiero chcą zacząć swoją przygodę z weteranami szos, rozpoczął sezon motocyklowy. Jawy, Junaki, W S ki, S H L-ki oraz współczesne motocykle były atrakcją spotkania.
Jak co roku organizujemy rozpoczęcie sezonu motocykli zabytkowych tu na kampusie S G G W jako klub miłośników dawnej motoryzacji Kardan. No i przyjeżdżają do nas ludzie z całej Polski motocyklami z różnych epok, od lat dwudziestych do ówczesnych motocykli nowych, klasycznych motocykli. Z najciekawszych motocykli, które tutaj przyjeżdżają, to Zündappy, Indiany, Harley'e, też sporo polskiej motoryzacji powojennej, Junaki, W F M-ki, W S-ki, jak również zdarzają się też polskie przedwojenne motocykle, takie jak Sokół tysiąc, Sokół sześćset. Też zdarzają się, że przyjeżdżają do nas na imprezę takimi motocyklami ludzie.
Co roku mamy jeszcze nadal tradycyjne spotkania tego typu tutaj na rozpoczęcie sezonu. Więc kto może się zjeżdża. Możemy się wtedy często raz na rok spotkać, bo nie wszyscy są w stanie, mają czas, <laughs> żeby się w ciągu tego roku spotkać. Więc się w jakiś sposób uzupełniamy, ładujemy akumulatory, sprawdzamy, czy jesteśmy cali i nie zwariowaliśmy do końca i się rozjeżdżamy <laughs> na następny, następną okazję czekając. Jestem taka, takim dużym dość motocyklem wojskowym z drugiej wojny, niemieckim, tak się złożyło. No to jest B M W Sahara, tak potocznie zwana, B M W R siedemdziesiąt pięć. Najcięższy, jeden z najcięższych motocykli używanych w armiach. W tym przypadku niemiecki B M W Sahara siedemset pięćdziesiąt. Motocykl bardzo ciężki, pięćset kilo prawie waży. Trzyosobowy, stosowany do ciągnięcia przyczepy, ciężkiego sprzętu, mocowania karabinu maszynowego często jak potrzeba było. No taki typowo bojowy i pod rynsztunek przeznaczony ciężki sprzęt.